Cześć! Dzisiaj se gramy w Subway Surf. Przepraszam, czy jak źle mówię, to proszę mi napisać, jak to się mówi poprawnie, ale dobra. W ogóle prawie się nie da przejść tej gry, ale niektórzy, niektórym się udało to przejść, ale po kilku latach. No. Fajna gra za darmo, <clears throat> więc ja polecam Dream. Dream. Tu trzeba uciekać, no bo jest się takim, nie wiem, czy ja dobrze mówię, grafi, nie wiem, ta, takim gostkiem, gostkiem, no, kolesiem, który maluje po ścianach graffiti i w ogóle, i goni się za nami policjant i musimy uciekać. No. Mm. No. No, nie udało się. Denerwuje mnie na, na, najbardziej to, to, to wyskakuje. Takie to ja lubię. Zmienimy się na jedno. Dobra. A, tyle to ja nie mam, więc. <clears throat> No, reklama. Pierwszy raz, pierwszy raz chyba mam tutaj reklamę, ale nieważne. <clears throat> Ważne, że ją już pominęłam. I teraz sobie normalnie gramy. Ogólnie gra jest dla tych, którzy mają, które mają stałe nerwy, bo ja takich nie posiadam nerwów. I po jakimś dwudziestym razie, jak przegrywam, to mam już ochotę wyjść z tej gry, ale postaram się teraz przejść dużo. No nie no. Nie będę komentować tego. <clears throat> Eee... Ej. Dobra. Postaram się chociaż przejść połowę. Bo... Aj, no Boże. Czemu nie umiem normalnie sterować? No dobra. Przynajmniej dużo przeszłam. Dużo. Jak na mnie to dużo bardzo przeszłam.
Ale no co jest? A. <clears throat> Na razie nie mam nawet co mówić. No Boże. To jest jakieś dziwne sterowanie. Ja chcę tam, a mi steruje tam. Znaczy, ruszam palcem w tamtą, na przykład w prawo, a mi w lewo skręcamy. A, nie wiem, jak to komentować. Przynajmniej udało mi się trochę zabrać monetkę. Jak... Ej, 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 ej. Widzowie, ja jeszcze dwie próby i ja nie wiem, już kończę odcinek, bo zaraz zwariuję. Yy, może za jakąś postać? Hmm. Dobra. Obejrzymy sobie reklamę. No i oczywiście Matmaster, no. <clears throat> Eee, sorry w ogóle, że są reklamy, ale muszę wziąć monetki. Znaczy nie muszę, nie musiałam, ale ja chciałam. I teraz muszę e, obejrzeć całą reklamę, żeby je zdobyć. No i już kończę, no. Dobra, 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 dobra. <clears throat> Dobra, dostałam pięćset. Oj. Ale nie starczy mi dalej. A na kogo może mi starczyć? No? Aha. No. Tak, nie. Mam tylko dwa klucze. O, to jestem ja, jak muszę wstawać do szkoły rano. No. Nieważne. O, to nawet ładne. Czy ona wam nikogo nie przypomina? Yy, jak ktoś zna stare ten trendy, no to wie, kogo przypomina. Ja nie pamiętam.